Dzień dobry Państwu, Niemagister Zarzycki. Sunia szczeka, ale karawana jedzie dalej, to znaczy tam jakiś piesek się kąpie w wodzie, bo jest dosyć ciepło i Sunia chce zaprosić go tutaj do jakiejś wspólnej zabawy, ale piesek ma swoje zajęcie, a Sunia jest na uwięzi. A proszę Państwa, ja chcę Państwu przedstawić pewien wierszyk, który niedawno napisałem, no dosłownie można powiedzieć, że przed chwilą. Ten wierszyk ma bardzo taki smutny wydźwięk, dlatego że w Staszowie, proszę Państwa, niestety strajki dogasają. Strajki nauczycielskie, strajki oświatowe, w czym widzę no, wielki, wielki udział, nieszczęsny, wielki i nieszczęsny udział wypowiedzi pana Janusza Korwin-Mikke, jednego z przywódców takiej koalicji wyborczej Konfederacja. Tam jest Korwin-Mikke, Grzegorz Braun, Liroy, Narodowcy, Kaja Godek, taki profesor Osadczy z tych środowisk kresowych. Te ugrupowania, które nie chcą przymusu szczepień, takie ugrupowania, które nie chcą, które chcą większej wolności dla kierowców, żeby kierowcy nie byli tępieni, no i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, ale nie o tym chcę mówić. Mam wielki żal tutaj do pana Janusza Korwin-Mikke, że straszył pana Broniarza i tych mniejszych zbroniarzy więzieniem za te strajki. No i towarzystwo się tutaj, przynajmniej w mieście, gminie Staszów wystraszyło i strajki, proszę Państwa, dogasają. No a ja, żeby jakiś ślad tego pozostał w poezji, to stworzyłem pieśń o zbroniarzach z ZNP. Sunia! Sunia! Bądź grzeczna, bo ja chcę powiedzieć wierszyk. Proszę Państwa, zaraz Państwo zobaczą, jaka Sunia jest grzeczna, jak jest przy mnie. Sunia, chodź, chodź, no chodź, kochana. Chodź, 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 chodź. Chodź, no chodź, chodź kochana na rączkę. Chodź, no już nie szczekaj, już nie szczekaj. Proszę Państwa, Sunia jest mokra, bo Sunia tutaj już poszczekiwała wcześniej na jakiegoś pieska i wpadła do wody z tego wszystkiego i Sunię musiałem ratować. Chociaż Sunia pływała pieskiem, co prawda. Sunia, Sunia, bądź grzeczna. No proszę Państwa, my tu gadu gadu, Sunia może czasem troszkę poszczekiwać, ale ja spróbuję ten wierszyk Pieśń o zbroniarzach ZNP powiedzieć z pamięci. Kiedy się wypełniły dni i przyszły egzaminy, prosto na strajk czwórkami szły państwowe belferzyny. A wiosna była zboczona tego roku. I tak śpiewały. Ach, to nic, że jesteśmy barany.
Kurczę, bo ach to nic, że jesteśmy barany. Wodzem nam broniarz ZNP, strajkować prawo mamy. I rzeczywiście miały, bo krajem rządziły barany. I śpiew słyszano taki: by wyborczy czas wyzyskać, będziemy grzać się w one dni w partyjnych widowiskach. Lecz gdy gniew ludu będzie doł, wściekły na tą oświatę, to ręce w górę, portki w dół, schowamy się przed światem. No proszę Państwa, wykonanie może nie było najlepsze, bo ten wiersz jeszcze nie opanowałem pamięciowo w sposób doskonały, zresztą on jest jeszcze nieukończony, jest dopiero na ukończeniu, ale ja się z Państwem w tym momencie pożegnam. Sunia, pomachaj tutaj do Państwa łapką, pomachaj. No Sunia, Sunia, pożegnaj się. I dziękuję. Nie wiem, jak to wyszło, jestem pełen obaw.